Cześć, tu Taoczin, witam was bardzo serdecznie w omówieniu dalszej części pików na Mistrzostwa Świata. Minęła, jak wiecie zapewne, faza grupowa, w której... Taoczin, ty gałganie. O, tak powinieneś trzymać, no. Minęła faza grupowa, w której że to która zakończyła się tak, jak widzicie tutaj, o. Tak, może już bez y. Przejdźmy do rzeczy. Trafiłem, można powiedzieć, 50% pików. <laughs> No to oczywiście to nie ma przełożenia na punkty. Zaraz wam wyjaśnię dlaczego. Przede wszystkim dlatego, że to jest znowu to, jakie piki wybrałem, takie punkty dostałem. Nie wiem dlaczego, ale na przykład za trafienie pierwszego i trzeciego miejsca dostałem 7, a trzeciego i czwartego dostałem 8. Znaczy może dlatego, że tutaj było przeskoczenie o dwa miejsca aż, a tutaj tylko o jedno. Tutaj też tylko o jedno, a to dostałem 7. Dobrze. Więc analizując piki, jakie były przeze mnie trafione bądź nie. ROX Tigers, pierwsze miejsce, to się zgadzało. Ustawiłem Albus Nox Luna, które wszystkich totalnie zaskoczyło i po raz pierwszy, pierwszy raz w historii drużyna z Wild Card, czyli z całej reszty świata, wyszła z grupy. Bijąc pierwsze miejsce z Europy, wygrywając mecz z pierwszym miejscem z Korei. No normalnie po prostu kosmos. No i oczywiście CLG wygrywając dwa, nie, raz CLG, raz G2 i raz ROX Tigers. Nie, CLG wygrał aż dwa razy, przez to wyszli. Tak, i Albus, Nox, Luna wyszli z drugiego miejsca, ROX Tigers z pierwszego, co oznacza, że zgadzało mi się pierwsze miejsce, zgadzało mi się trzecie, bo tam umieściłem CLG, ale drugie mi się nie zgadzało, bo myślałem, że G2 wyjdzie. G2 totalnie nic nie pokazało, wygrało jeden mecz na 6. Dumni możemy być z nich, po prostu możemy być z nich dumni. Jeszcze patrzę, czy mi się ładnie wszystko nagrywa. Nagrywa mi się ładnie. Grupa A, dość oczywiste. Grupa B. Tutaj pomyliłem się dosłownie o ciupinkę. Tak jak mówiłem, SKT z pierwszego miejsca przegrali tylko jeden mecz, ale przegrali mecz. To w pierwszym tygodniu z Flash Wolves, które niestety zajęło czwarte miejsce, gdzie iMay zajęło trzecie. Dlaczego mówię niestety? Bo tak jak Cloud9 wyszło z drugiego i tego o dziwo się spodziewałem. I tutaj w ostatnim momencie, tylko pamiętacie, przy pikach zamieniłem Flash Wolves, rzuciłem na trzecie, a iMay rzuciłem na czwarte i niepotrzebnie. A dlaczego oni oboje mieli po 2-4? Dlaczego akurat iMay jest na trzecim? A tu otóż dlatego, że iMay wygrało dwa mecze tylko i te dwa mecze wygrało z Flash Wolves. A Flash Wolves wygrało raz z Cloud9, raz z SK Telecom i wylądowało na czwartym. Przykre. Szkoda trochę ich, no ale cóż.
Wygląda to tak, że dostałem akurat za to 10 punktów, no bo trafiłem dwa pierwsze i tutaj się zgodzę z tym właściwie. Powinienem aż tyle dostać. Pamiętam, że w zeszłym roku ogólnie więcej zdobyłem po pierwszej, już zagwarantowałem sobie ikonkę. Ikonkę jest od 34 punktów. Ja mam 32. Ale spokojnie, da się jeszcze dobić te punkty w Knockout Stage, czyli już w fazie turniejowej 8 najlepszych drużyn świata. Dobrze, więc grupa B, SK Telecom z pierwszego miejsca, Cloud9 z drugiego miejsca. Przechodzimy do grupy C, czyli bardzo ważnej, najważniejszej dla nas grupy. Aha, stamtąd tu jest jeszcze, że w woli ścisłości, jedyna drużyna z wildcard, czyli z reszty świata. To jest oczywiste, że jeden <laughs> w ogóle, że jakaś wyszła. Jedna z trzech drużyn z Korei. Wszystkie trzy oczywiście wyszły, wszystkie trzy z pierwszego miejsca. Ale każda miała przynajmniej jedną porażkę. ROX Tigers dwie, SK Telecom jedną i Samsung Galaxy też jedną. Tutaj jedyna drużyna z Ameryki wyszła z grupy B, to było Cloud9. Amerykanie czuli się tak silni po pierwszym tygodniu jak zwykle w drugim. Dobrze, chociaż to Cloud9 wyszło, bo niewiele brakowało, by zostali na lodzie. Grupa C, najważniejsza, najistotniejsza grupa. Pomyliłem się tylko pierwsze z drugim miejscem. Tak, tylko pierwsze z drugim. Bo umieściłem H2K na drugim, a to H2K zdobyło pierwsze miejsce w grupie. Po pierwszym tygodniu mieli 1-2, jedną wygraną, dwie porażki. Jako jedyna drużyna z Europy w ogóle miała jakąś wygraną, bo pierwszy tydzień dla Europy to było 1-8. Ale już drugi tydzień to po prostu był kosmos. To był po prostu kosmos. Jak H2K wygrało trzy mecze ze wszystkimi. Do tej pory miało tylko wygraną z INTZ, które pierwszy mecz swój wygrało z Edward Gaming. To jest bardzo istotne. Gdyby nie to, to by H2K nie zajęło pierwszego. Tak. A w drugim tygodniu wygrali wszystkie trzy mecze ze wszystkimi. Po czym wygrali dogrywkę jeszcze z EDG, czyli wygrali tego samego dnia dwa razy z EDG i zajęli pierwsze miejsce w grupie i to jest bardzo, bardzo istotne, bo zaraz wam powiem, jak wygląda dalej knockout stage. No, 8 punktów z tej grupy. Szczerze mówiąc, nie żałuję tych 8, które straciłem, bo H2K wyszło z pierwszego. Jestem bardzo zadowolony i naprawdę mają duże szanse przejść dalej. Ja zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Grupa D ostatnia. TSM skończyło na trzecim miejscu. Splyce na czwartym, to się akurat zgadzało. No i obstawiłem TSM na trzecim, ale coś mi mówiło, że to chyba nie ma sensu, że lepiej Royal Never Give Up wrzucić na drugie. No i Rzeczywiście skończyli na drugim. Tutaj dogrywki żadnej nie było, żebyście się nie sugerowali. Dlaczego wyszło Royal, a nie TSM? Bo Royal z TSM miał dwie wygrane. Znaczy Royal z TSM dwa razy wygrało, a TSM nie wygrało ani razu. Logiczne. TSM miało wygrane na Samsung i dwa na Splyce, trzy. A Royal miało dwie wygrane na TSM-ie i jedną na Splyce'ach, bo Splyce raz wygrali z Royalem. To jest ich jedyna wygrana, chociaż nie wyszli z zero wygranych. W ogóle tutaj nie ma żadnej drużyny na tych mistrzostwach, która by nie wygrała żadnego meczu, co pokazuje, że poziom Mistrzostw Świata jest coraz bardziej zbliża się do bycia równym, mimo wszystko. Tak, pierwsze miejsce Samsung Galaxy. Spodziewałem się tego. Ludzie mówili, że tutaj jest to drużyna, która możliwa jest że odpadnie po prostu, zajmie trzecie miejsce, ale szczerze to Koreańczycy zajęli pierwsze. Royal drugie, z 3-3 też szału nie zrobili, nie grali jakoś wybitnie świetnie, tam Uzi raz rozegrał świetny mecz z TSM-em, to sam pokierował gierkę, no i co tu dużo mówić o tej grupie, wszystko jasne. Powiem, sam się przyznam, ze wszystkich grup najmniej spodziewałem się tego, co się stało w grupie A, bo to jednak Albus Nox Luna to największa niespodzianka tych mistrzostw świata według mnie. Znaczy największe to było wygranie ENTZ z Edward Gaming, ale później jeszcze ci rozwalili ROX Tigers, więc wygrana z Koreańczykami wildcardów. Po prostu kosmos. To co tu dużo mówić, tak wyglądają grupy. Oczywiście stąd wychodzi Samsung Galaxy, czyli trzecia drużyna z Korei, oraz Royal Never Give Up, druga drużyna z Chin, bo jeszcze Edward Gaming wyszło z Chin. Niestety dla południowej Azji w tym roku żadna drużyna z południowej Azji nie dała rady wyjść z grupy, bo zarówno Flash Wolves na czwartym miejscu w grupie B, jak i AHQ eSports Club w grupie C na trzecim miejscu. Tyle. Przejdźmy, w ogóle to jest jedyny region, z którego nie dała rady wyjść żadna drużyna, bo nawet z Wildcard wyszła. Przejdźmy więc do typowań, jeżeli chodzi o... Nie, jeszcze zanim przejdziemy do typowań. Tutaj mamy rozpiskę taką ogólną, w jakim procencie ludzi się aktualnie znajduje. W zeszłym roku pamiętam, że znajdowałem się tam w piątej, że byłem w tych kilku procentach, bo to jest tak strasznie mały procent, znaczy to jest ogromnie mały procent, strasznie mały procent, bardzo mały procent, mały procent, kilka procent, kilkadziesiąt procent, większość, dno totalne, jeszcze większe dno i Nie wiem. <laughs> I Poro, tak. <laughs> I Poro. 90 tysięcy ludzi jest Poro. Nie wiem, jak oni to zrobili po prostu. <laughs> Dobrze, więc jestem w dużym procencie, tak? Bardzo duży procent. To jeszcze nie jest większość, ale to jest... No nie jestem z siebie zadowolony, może tak to ujmę. Mam 32 punkty, to tam 2 punkty co prawda zabrakło, żeby być tutaj. Możliwe, że po playoffach to się zmieni, po playoffach, po fazie turniejowej, ale spójrzmy jeszcze tutaj na Celebrities, możecie to sobie sprawdzić też, na jakim poziomie jesteście. Ja jestem tak jak Quickshot w tym momencie. <laughs> No i oczywiście Taoczinowcy, dość sporo osób z was dołączyło do tej grupy. Bardzo jestem z tego zadowolony, cieszę się. 50 osób, słuchajcie, chyba nawet dalej możecie dołączyć, żeby porównywać swoje wyniki. Najmniej miał tutaj pan Osa Einar, który miał 20 punktów, to cały czas kwalifikuje się do bycia w większości, więc cały czas nie najgorzej. Pierwsze miejsce, 41 punktów w naszej grupie. Moje gratulacje. 41 to dalej niestety nie jest czwarte, tylko to jest jeszcze piąte. Ale już prawie zalicza się do mniejszości, więc gratulacje, sporo punktów. Zobaczymy, jak tam po playoffach ci koleżka pójdzie. No ja tutaj w naszej grupie zajmuję 14 miejsce ex aequo ze sporą ilością ludzi. Tyle. Tyle jeżeli chodzi o leaderboard. Oczywiście sobie podsumujemy jeszcze po samym turnieju. No i najważniejsze, wybór pików na mistrzostwa, no, już fazę pucharową, tak? Tak to można nazwać. 8 najlepszych drużyn świata, jedna z Europy, jedna z Ameryki, dwie z Chin, jedna z reszty świata i trzy oczywiście z Korei. Koreańczycy nie grają na siebie, bo nie mogą. Właśnie to jest istotne to, o czym miałem powiedzieć. Pierwsze miejsca grają z drugimi i nie mogą grać z tą, z którą były w grupie. To znaczy ROX Tigers nie może grać z Albus Nox Luna, ale może grać... Znaczy, było tak odbywało się losowanie. Mogło grać z Cloud9, Edward Gaming bądź z Royal Never Give Up. Ciągnąc dalej, SK Telecom nie mogło grać z Cloud9, ale mogło z Albus Nox Luna, Edward Gaming bądź Royal Never Give Up. I po losowaniu wyszło najlepsza możliwa sytuacja według mnie, dla, nie tylko według mnie, dla H2K, żeby dostać się nawet do finału. Słuchajcie, na górę trafiły praktycznie największe potwory, to znaczy SK Telecom dostało Royal Never Give Up, Już na samo wejście. A ROX Tigers otrzymało Edward Gaming, które niefortunnie zajęło drugie miejsce. <laughs> Tak, i słuchajcie, ja od razu bez tutaj zastanawiania się stawiam na drużynę z pierwszego miejsca, zarazem na drużyny koreańskie, czyli SK Telecom oraz ROX Tigers i prawdopodobnie to będzie półfinał. To będzie półfinał, o którym zaraz powiemy. Jeżeli chodzi o dolną część, jest Samsung Galaxy z pierwszego miejsca kontra Cloud9 oraz H2K z pierwszego miejsca kontra Albus Nox Luna. Teoretycznie i wydaje mi się też praktycznie Albus Nox Luna, mimo tego świetnego występu, jest najgorszą drużyną z tych wszystkich ośmiu, które się w tym momencie tutaj znajdują. Mogą mnie zaskoczyć kolejny raz. Zaskoczyli mnie już wtedy i to jest bardzo prawdopodobne, znaczy to jest dość prawdopodobne, że mogą nawet wygrać z H2K, ale mimo wszystko ja stawiam tutaj na H2K. Jeżeli chodzi tutaj matchup też na stronę koreańską. Myślę, że Cloud9 nie podoła, szczególnie że miał 3-3. Właściwie to 3-3 też wywalczyli nie jakoś w wybitnym stylu naprawdę. Nie wygrali, w żaden sposób nic nie pokazali na drużynę koreańską, na SK Telecom, które przegrało tylko z Flash Wolves. No może to przez to, że to było SK Telecom, ale wydaje mi się, że mimo że to jest Samsung Galaxy tylko, no może tylko Samsung Galaxy, to Cloud9 nie podoła tutaj. I automatycznie przechodzimy do półfinałów i od tego momentu nie sugerujcie się w żaden sposób, bo tak jak do tej pory to miało sens, co rozłożyłem, jeżeli chodzi o ćwierćfinały, teraz nie sugerujcie się kompletnie tym, co ja tu zrobię, bo to będzie bardziej preferencyjne. Tak jak tutaj wystarczy, że jeden mecz mi wpadnie i będę miał już na ikonkę, a to jest, szansa jest bardzo duża, że chociaż jeden mecz mi wpadnie, to mogę tutaj dobrać sobie piki takie, jak mi się żywnie podoba, bo i tak już nie będę miał 100% celności, bo już group stage przeszedł i tutaj też może być różnie, dlatego ja stawiam w tym momencie na H2K i powiem więcej, to nie tylko jest tak, że ja bym chciał, żeby tak było, to jest dość prawdopodobne. Wszystko też zależy, jak oni sobie poradzą w ćwierćfinałach na Albus Nox Luna, jeżeli to będzie zdecydowana wygrana, tak jak to były mecze zdecydowane w drugim tygodniu turnieju grupowego, to wydaje mi się, że mają spore szanse na Samsung Galaxy w półfinale. Jeżeli chodzi o półfinał z drugiej strony, to jest, wielu to nazywa małym finałem i to jest dość spodziewany półfinał, że tak to będzie wyglądać i I co? I co? ROX Tigers czy SK Telecom? Mimo wszystko, że ROX Tigers praktycznie zniszczyło całą Koreę w tym sezonie, dominująco zajęło pierwsze miejsce, wydaje mi się, że SK Telecom radzi sobie oczywiście na tym turnieju lepiej. Dodam więcej, na tym całym turnieju nie ma takiego strasznego faworyta, jakim to było SK Telecom w zeszłym roku na przykład. Dlatego może być ten mecz strasznie ciekawy i to jest rewanż za finał w zeszłym roku. Znaczy, jeszcze nie wiadomo, co się odbędzie, bo jeszcze jest ćwierćfinał. Według mnie wygra SK Telecom. Jeżeli chodzi o finał, może być dość jednostronny. To już kompletnie się nie sugerujcie. To jest jak ja bym chciał, żeby było i fajnie by było na przykład zagrać jakimś skinem z H2K tak za rok. Byłoby spoko. To już zostawiam bez dyskusji oczywiście. Według mnie, jak nawet by było, że SK Telecom wygra. Nawet jak oni chociaż przejdą przez ćwierćfinał, to ja jestem bardzo z nich dumny i bardzo się cieszę, że H2K tak daleko zaszło. A póki co to by było na tyle. Piszcie o swoich pikach, piszcie, co uważacie o moich i ogólnie dołączajcie jeszcze do tej grupy. Ja się z wami żegnam. Piszcie, co myślicie o turnieju i Ignite i tyle. I mam katar i muszę się wysmarkać. Dobra, do zobaczenia, na razie. Cześć.